Witamy w Kuratorium Oświaty w Łodzi. W instytucji państwowej, która dba o dobrą pracę wszystkich przedszkoli i szkół z województwa łódzkiego. Nasz urząd znajduje się w Łodzi, ale ma również delegatury w Kutnie, Piotrkowie Trybunalskim, Sieradzu i Skierniewicach. Łódzki Kurator Oświaty i wszyscy pracujący w urzędzie wspólnie pomagamy placówkom oświatowym, aby dobrze uczyły, były miejscami, w których dzieci poszerzają swoją wiedzę, zdobywają nowe umiejętności i czują się bezpiecznie. W naszym urzędzie pomagamy również osobom, które już nie chodzą do szkoły. Wydajemy kopie świadectw szkolnych, dyplomów oraz innych dokumentów związanych z nauką, a także potwierdzamy obcokrajowcom wykształcenie, które uzyskali w innych krajach. Odwiedzają nas nauczyciele, którzy w naszym urzędzie zdobywają kolejny stopień awansu zawodowego. Opiekujemy się także kształceniem uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi oraz tych wszystkich, którzy korzystają z pomocy poradni psychologiczno-pedagogicznych. To nie wszystko. W kuratorium zajmujemy się również konkursami i olimpiadami z różnych szkolnych przedmiotów oraz współorganizacją kolonii i obozów dla dzieci i młodzieży. Upewniamy się, czy uczniowie mają na nich ciekawie zorganizowany czas i czy wypoczywają w bezpiecznych warunkach. Bardzo łatwo się z nami skontaktować. Urząd mieści się w centrum Łodzi, przy Alei Tadeusza Kościuszki sto dwadzieścia A. Można do nas napisać list lub maila, zadzwonić albo przyjść. Pisma można zostawić w naszej kancelarii, w pokoju numer dwa na parterze budynku, od poniedziałku do piątku, od godziny ósmej do szesnastej. Nasz adres mailowy to kolodz małpa kuratorium kropka lodz kropka p l, a numer telefonu czterdzieści dwa sześćset trzydzieści siedem siedemdziesiąt pięćdziesiąt pięć. Wszystkie te dane z łatwością znajdziecie na stronie internetowej urzędu w w w kropka kuratorium kropka lodz kropka p l w zakładce Kontakt. Na koniec ważna informacja organizacyjna. Po to mamy delegatury w innych miastach, aby droga do urzędu była jak najkrótsza. Nasza główna siedziba zajmuje się problemami i sprawami przedszkoli i szkół z Łodzi oraz z powiatów brzezińskiego, łódzkiego wschodniego, pabianickiego i zgierskiego. Delegatura w Kutnie nadzoruje pracę przedszkoli i szkół z powiatów kutnowskiego, łęczyckiego i poddębickiego.
Delegaturze w Piotrkowie Trybunalskim podlegają przedszkola i szkoły z Piotrkowa oraz powiatów bełchatowskiego, opoczyńskiego, piotrkowskiego, radomszczańskiego i tomaszowskiego. Delegaturze w Sieradzu z powiatów łaskiego, pajęczańskiego, sieradzkiego, wieluńskiego, wieruszowskiego i zduńskowolskiego, a delegaturze w Skierniewicach ze Skierniewic i z powiatów łowickiego, rawskiego i skierniewickiego. Adresy i numery telefonów do wszystkich naszych oddziałów są podane na stronie internetowej urzędu. Przypominam adres: w w w kropka kuratorium kropka lodz kropka p l.